W Operze i Filharmonii Podlaskiej w Białymstoku przedstawiono informacje o dotacji, jakie otrzymało Muzeum Błogosławionego Księdza Jerzego Popiełuszki. Placówka zostanie sfinansowana z pieniędzy województwa podlaskiego, budżetu państwa i programu operacyjnego Feniks. Będzie to wizytówka Podlasia, a przy tym niezwykle ważne miejsce dla wszystkich Polaków.
Liczę na to, że to miejsce nie tyle zwiększy atrakcyjność regionu, o ile rzeczywiście będzie istotną z punktu widzenia Polski placówką kulturalną. I będzie ciężko doścignąć Muzeum Sybiru rzeczywiście, bo po dzisiejszej wizycie muszę stwierdzić, że jest to niesamowite doświadczenie i bardzo dobre przedstawienie w sposób, wręcz bym powiedziała, paraliżujący momentami trudnej historii tego regionu. Więc myślę, że, że rzeczywiście przed Muzeum Podlaskim jest ogromne wyzwanie, żeby, żeby utrzymać ten poziom atrakcyjności. Natomiast no tak, ja liczę na to, że to nie tylko będzie miejsce atrakcyjne dla turystów i rzeczywiście takim miejscem pielgrzymek turystycznych, ale że będzie rzeczywiście istotnym punktem na mapie kulturalnej Polski.
Jeżeli mamy postacie, które są związane z naszym regionem, a miały wpływ na, na całą Polskę, a postać księdza Jerzego Popiełuszko jest naprawdę wyjątkowym znakiem czasu, który powinien w naszej pamięci zostać, to warto takie przedsięwzięcia wspierać i o nie powalczyć. Jeżeli z kolei to nie będzie tylko wystawa, będzie to miejsce, które będzie w sposób aktywny o określonych wartościach mówiło, to warto naprawdę, żeby powstały. Ogromnie cieszę się, że to przedsięwzięcie, które jeszcze raz podkreślę, wspierało wiele środowisk, także wiele środowisk politycznych, będzie jednak zrealizowane. To jest dobra wiadomość dla regionu, ale myślę, że też takie warto zadośćuczynienie dla księdza Jerzego, ale też całej rodziny Jerzego Popiełuszko.
Koszt inwestycji wyniesie około sześćdziesiąt milionów złotych i powstanie do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.
Koszt jakby jest, jest kilkuetapowy. trzydzieści siedem i pół miliona złotych pochodzi z programu operacyjnego Feniks, półtorej miliona pochodzi z budżetu państwa, które jest w dysponowaniu Ministerstwa Kultury i budżet województwa w kwotę około dwudziestu milionów złotych wspiera budowę tego muzeum.
Muszę przyznać, że program i plan Muzeum Podlaskiego jest bardzo ambitny. I te wskaźniki i pomysły, które muzeum chce zrealizować w tym miejscu, są bardzo imponujące. Więc ym, dlatego to, to miejsce i ten projekt znalazł się na tej liście projektów niekonkurencyjnych, czyli tych, które dostają dofinansowanie bez konkursu.
Tragiczne i bohaterskie losy błogosławionego księdza Jerzego Popiełuszki to nie tylko indywidualne świadectwo oporu wobec komunistów i łamaniu praw człowieka, ale obraz całej epoki, w której żyła Polska i inne kraje bloku wschodniego. Muzeum mu poświęcone w szerszej perspektywie będzie pokazywało specyfikę Polski Ludowej i walki Polaków o odzyskanie niepodległości.
W najbliższą sobotę, dziewiętnastego października, przypada czterdziesta rocznica śmierci księdza Popiełuszki, zamordowanego przez komunistyczne władze na polecenie komunistycznych władz. Przypomnę kapelana warszawskiej Solidarności. Przypomnę także, że ksiądz Popiełuszko był osobą walczącą o prawa człowieka, o prawa obywatelskie. To jest postać wywodząca się z województwa podlaskiego i bardzo cieszę się, że na terenie województwa podlaskiego powstanie muzeum jako instytucja nie tylko opisująca historię i samą postać księdza Popiełuszki, ale także, rozumiem, odwołująca się do szerokich wartości, które wpisują się w cały kontekst opowieści o trudnych czasach Polski Ludowej. To ważny dzień, że pani minister dzisiaj szesnastego, czyli trzy dni przed rocznicą, przyjeżdża do Białegostoku z informacją o tym, że zapewnione jest finansowanie. To jest, ja bym powiedział, szczęśliwa trzynastka, bo w tych trzynastu projektach znajduje się to muzeum pochodzące z województwa podlaskiego, a województwo podlaskie w ogóle jest bogate w instytucje kultury. To są fantastyczne instytucje, takie jak właśnie Muzeum Pamięci Sybiru, najważniejsze i najlepiej ocenione muzeum w Europie, przez Radę Europy, ale nie tylko przez Radę Europy. Kolejne nagrody potwierdzają wysoką jakość tej instytucji. Podlasie jest bogate w ludzi kreatywnych, którzy bardzo dobrze będą w stanie poradzić sobie nie tylko z przygotowaniem, ale potem z wszystkim tym, co wpisuje się w kontekst tej ekspozycji muzealnej, odwołującej się do tych nowoczesnych form opowiadania o historii szeroko rozumianej, bo nie tylko o postaci księdza.
Są takie miejsca w województwie podlaskim, które budują naszą tożsamość. Jedną z tych, jednym z tych miejsc jest Muzeum Pamięci Sybiru, którą panią, pani minister dzisiaj zwiedzała. Na pewno takim miejscem będzie Muzeum Błogosławionego Księdza Jerzego Popiełuszki w Okopach. Miejsce, które będzie wotum wdzięczności także wszystkim kapłanom, którzy walczyli z komuną, walczyli w tym, w tym ciężkim czasie. Będzie także miejscem, gdzie słowa księdza Popiełuszki zło dobrem zwyciężaj będzie można zobaczyć na żywo, będzie można doświadczać tego właśnie przesłania.
Muzeum powstanie w Okopach niedaleko Suchowoli, gdzie urodził się błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko.